Niezwykły prezent z okazji dziewięćdziesiątych urodzin sprawili kapitanowi Zbigniewowi Nowinie-Boznańskiemu członkowie Koła Narodowych Sił Zbrojnych Ziemi Jeleniogórskiej oraz Zdrojowy Teatr Animacji. Pod blokiem, w którym mieszka, zorganizowali plenerową uroczystość urodzinową, oddając w ten sposób cześć tej wyjątkowej postaci.
Lwowiak, magister prawa, hrabia, ale przede wszystkim jeleniogórzanin, który od ponad trzydziestu lat prowadzi w Jeleniej Górze koło Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych.
Kapitan mieszka w Cieplicach w Jeleniej Górze od czterdziestego szóstego roku. Powiem, że z przerwami, ponieważ w czterdziestym szóstym roku podjął działalność konspiracyjną, co go kosztowało dziesięć lat więzienia. Był między innymi we Wronkach w, i w innych obozach. Odsłużył również kilka lat jako przymusowy górnik na dole. Pracował po prostu łopatą w kopalni.
Jako żołnierz Narodowych Sił Zbrojnych kapitan Boznański zaangażował się w pomoc Żydom podczas drugiej wojny światowej.
Faktem jest, że kapitan z tych strasznych Narodowych Sił Zbrojnych przez sporą część okupacji razem w tajemnicy przez większą częścią rodziny, przyjaciół, tylko z mamą i babcią ukrywali pana doktora, który po wojnie został profesorem pediatrii we Wrocławiu. No, w późniejszych latach ten pan wyjechał, ale łącznie u kapitana Boznańskiego w domu leży chyba około siedemdziesięciu listów z podziękowaniami i od tego uratowanego człowieka, i od jego potomków.
Od kilku lat kapitan Boznański angażuje się również w działalność edukacyjną, powołując drużynę kapitana Nowiny.
Dzieli się swoją wiedzą z całego swojego życiorysu, z tego, co przeżył jako żołnierz Narodowych Sił Zbrojnych i później jako osoba represjonowana.
Przygotowania do tego wydarzenia trwały od kilku tygodni i było organizowane w tajemnicy przed kapitanem.
Znakomita organizacja, znakomita organizacja, żeby, żeby przede wszystkim zrobić taką zbiórkę, konspirata znakomita. To jest pięć z plusem.
Jaka jest recepta na długowieczność według kapitana Boznańskiego?
Z jednej strony to trzeba mieć szczęście, szczęście, ale przede wszystkim, przede wszystkim jakieś, jakieś genetyczne, jakieś na, nabytki.
Część artystyczną stworzył Zdrojowy Teatr Animacji, a repertuar był nieprzypadkowy.
Na dzisiejsze święto przygotowaliśmy piosenki ze spektaklu Hemar z Homarem. Są to piosenki przedwojennego kabaretu.
Będziemy śpiewać, postaramy się też trochę wyglądać, <laughs> przynajmniej jak powiedzmy z tamtych czasów. No i mam, mamy nadzieję, że to będzie bardzo fajna rozrywka nie tylko dla kapitana, ale też dla wszystkich mieszkańców tutaj. No, my się bardzo cieszymy, że możemy wziąć w tym udział.
Na koniec spotkania kapitan Boznański złożył wszystkim życzenia.
Wszystkiego najlepszego, przede wszystkim dużo, dużo znakomitego zdrowia, przezwyciężenia Tej choroby, która nas, nas gnębi i powoduje, że święta odbiegają od tych tradycyjnych świąt, żeby wszyscy, którzy, którzy utrzymują się, a przede wszystkim się utrzymują z pracy rąk, intelektualistów tak samo, żeby wrócili, wrócili do pracy, przyzwyczając choroby, ale mimo wszystko dużo zdrowia dla wszystkich i ich bliskich. A co jeszcze zakończę? Wam serdecznie dziękuję, a dla Polski, dla Polski chwała Wielkiej Polsce.
Czołem Wielkiej Polsce. Czołem Wielkiej Polsce.